Czy zdarzyło wam się kiedyś, że wasz partner lub partnerka powiedzieli albo zrobili coś, przez co totalnie przestali was pociągać? Kiedyś rozmawiałam z moim partnerem o naszych zainteresowaniach. Przez paręnaście minut paplał o biznesie związanym z pielęgnowaniem trawników, a gdy w końcu udało mi się dojść do słowa, powiedział: Wow, ty naprawdę nie masz nic ciekawego do powiedzenia. Czas, który poświęcił na planowanie zemsty na rodzicach lub byłej żonie, mógł z łatwością przeznaczyć na introspekcję oraz wyjście z nałogu. Kiedy zrozumiałam, że nie mam na co liczyć, zerwałam z nim, ale jakiś czas później wróciliśmy do siebie. Ostatecznie jednak nasz związek zakończył się na dobre, gdy zaczął palić kryształ na moich oczach. Jeden facet już na pierwszej randce chwycił mnie za twarz, potarł moje cienie pod oczami, a następnie bezczelnie powiedział, że muszę bardziej o siebie dbać. Szkoda, że nie wziął pod uwagę, iż jestem trzydziestosiedmioletnią rozwódką z dziećmi, a worki pod oczami odziedziczyłam po babci. Poza tym dopiero się poznaliśmy. Kto do cholery odwala takie coś na pierwszej randce? To jest prawdziwe życie, a nie jakiś film Nicholasa Sparksa. Za każdym razem, kiedy gdzieś wyjeżdżaliśmy, moja była chciała korzystać z noclegu Airbnb, ale zawsze wybierała miejsca, które były dosłownie pałacami i oczekiwała, że sam za wszystko zapłacę. Oczywiście za każdym razem sprzeciwiałem się jej pomysłom, aż pewnego dnia powiedziała, iż jej byli partnerzy zarabiali tyle samo co ja i bez problemu mogli sobie na to pozwolić. Po tym stwierdzeniu przestałem do niej cokolwiek czuć, tym bardziej, iż nigdy nie mówiłem jej, ile zarabiam. Kiedyś byłam z facetem, któremu tak śmierdział samochód, że dosłownie musiałam wystawiać głowę za okno, żeby nie zwymiotować. Wielokrotnie zwracałam mu na to uwagę, ale on zarzekał się, iż nic nie czuje. Jak się później okazało, zapomniał wyrzucić podwójnego cheeseburgera, który od ponad dwóch tygodni gnił na jego tylnym siedzeniu. Nie wiem, czy bardziej przeszkadzał mi zapach, czy fakt, że facet go nie zauważył. Jedna z moich byłych partnerek w ogóle nie potrafiła przyznać się do błędu. Nawet jeśli były dowody świadczące na jej niekorzyść, starała się zrzucić winę na kogoś innego. Pewnego dnia spowodowała wypadek na drodze i bez przerwy wydzwaniała do ubezpieczyciela, aby przekonać go, że to nie jej wina. Finalnie doszło do tego, że sprawdzono komputer w jej samochodzie, który zapisał prędkość, z jaką jechała tuż przed wypadkiem. Dzięki temu ubezpieczyciel dowiedział się wszystkiego, co chciał wiedzieć, ale ona i tak nadal próbowała się wybielić. Parę lat temu poznałem na Tinderze kobietę, z którą naprawdę dobrze się dogadywałem, a przynajmniej tak mi się wydawało. Niestety tydzień później zostałem przez nią zablokowany we wszystkich mediach społecznościowych, a gdy pisałem do niej na iPhonie, jej dymki czatu zmieniły kolor z niebieskiego na zielony. Próbowałem się z nią skontaktować jeszcze parę razy, ale nie uzyskałem żadnej odpowiedzi. Zacząłem więc przeglądać Snapchata, Facebooka i Instagrama, ale nigdzie nie mogłem jej znaleźć. Wpadłem w panikę, ponieważ myślałem, iż jest między nami coś więcej, ale po dwóch dniach pomyślałem, że jeśli to jakiś sprawdzian, to nie chcę mieć z nią nic wspólnego. Jeszcze tego samego dnia wróciłem na Bumble oraz Tindera, gdzie poznałem nową kobietę, z którą również świetnie mi się rozmawiało. Następnego ranka dostałem es em es a od tej pierwszej dziewczyny, w którym napisała mi: widzę, że wróciłeś na Tindera. Specjalnie założyłam fałszywe konto, żeby zobaczyć, czy to zrobisz, i miałam rację. Czytając to, roześmiałem się w duchu, ponieważ zrozumiałem, że udało mi się wyjść z niezłego bagna. Odpisałem jej, iż to ona mnie wszędzie zablokowała, na co ona wysłała mi wiadomość o treści. To miał być sprawdzian twojej lojalności i oblałeś go z kretesem. Nie wyobrażam sobie być z kimś, kto po takiej błahostce od razu zaczyna rozmawiać z innymi kobietami. Odpowiedziałem, że mi to nie przeszkadza, życzyłem jej szczęścia, a następnie sam ją zablokowałem. Jeśli zaś chodzi o dziewczynę, którą poznałem na Bumble, w tym roku obchodzimy trzecią rocznicę ślubu, a ogólnie jesteśmy ze sobą już pięć lat. Nie dość, że udało mi się uniknąć relacji z totalną szajbuską, to jeszcze poznałem miłość mojego życia. To się dopiero nazywa szczęście. Facet, z którym się spotykałam, znęcał się nad kimś na moich oczach. Natychmiast przestałam czuć do niego cokolwiek poza obrzydzeniem. Dowiedziałam się, że mój partner wynajął dom obok domu jego rodziców, żeby mamusia mogła gotować mu obiadki, prać ubrania i tym podobne. Raz miał nawet czelność powiedzieć, że zaraz zadzwoni do mamy, kiedy wspomniałam, że jestem trochę głodna. Moja była partnerka ciągle myślała, że każdy chce się z nią przespać, nawet nieznajomi. Mój były przez cały związek udawał ataki padaczki, aby wymigać się od pomagania mi w sprzątaniu oraz gotowaniu. Na początku byłem nią zainteresowany, ponieważ wydawała się fajna i zabawna, ale potem zdałem sobie sprawę, że tylko taka potrafi być. Nie dało się z nią normalnie porozmawiać, ponieważ wszystko, co wydobywało się z jej ust, było sarkastyczne, prześmiewcze albo infantylne. Na przykład słowo pieniędzy zastąpiła słowami pieniędzy, co na początku wydało mi się zabawne, ale później nie mogłem już tego znieść. Zachowywała się, jakby próbowała zdobyć punkty karmy na Reddicie, ale w realnych konwersacjach. Doprowadzało mnie to do szału, więc z nią zerwałem. Na studiach spotykałem się z pewną dziewczyną o imieniu Alice, która mieszkała w tym samym akademiku, ale na innym piętrze. Podczas spotkań często opowiadała mi o chłopaku, który miał na imię Tom.
Mieszkał obok niej i zakochał się w niej po uszy. Czasami nawet pokazywała mi es em esy, które sobie wysyłali, zapewniając, że jest on nieszkodliwy i są tylko przyjaciółmi. Po tygodniu jej dawna koleżanka z liceum odciągnęła mnie na bok i powiedziała, żebym jej nie ufał. Następnie poinformowała mnie o tym, że jej była kumpela jest notoryczną kłamczuchą, a żaden Tom nie istnieje. Podobno dziewczyna widziała w lustrze, jak Alice pisze sama ze sobą, a następnie usuwa niektóre wiadomości. Na szczęście znałem się z osobą pracującą w recepcji, więc zapytałem, czy mogłaby sprawdzić dla mnie nazwiska osób mieszkających na tamtym piętrze. Okazało się, że żadnego Toma nie było, więc postanowiłem w trybie natychmiastowym zerwać kontakt z dziewczyną. Jedna z moich byłych partnerek przyjaźniła się z dziewczyną, którą obgadywała za każdym razem, gdy tej nie było w pobliżu. Jeden facet zapytał mnie, czy mogłabym się nie myć przed spotkaniami. Finalnie faktycznie postanowiłam z czegoś zrezygnować, ale padło na niego. Zaczęło się od tego, że facet poprosił mnie, żebym prowadziła, ponieważ on miał zakaz. Podczas tej cudownej przejażdżki opowiadał mi, jak prawie odgryzł ucho nowemu chłopakowi swojej byłej. Postanowiłam jednak dać mu szansę i pojechałam z nim do mieszkania, gdzie zastałam dzbanki z moczem, walające się po całym salonie. Nie muszę chyba dodawać, że drugiej randki nie było. Jedna z moich byłych dziewczyn kupiła mi kiedyś produkty do pielęgnacji włosów, zanim do mnie wpadła, ponieważ mieszkała obok drogerii. Aby się zrewanżować, zaproponowałem, że skoczę szybko na zakupy i ugotuję jej coś pysznego. Uznałem to za uczciwą wymianę, ale w nocy przyłapałem ją, jak grzebała w śmieciach, aby upewnić się, że wydałem na nią tyle samo kasy, co ona na mnie. Spotykałam się z facetem, który ogólnie wydawał się dość wyluzowany, ale cały czas nawijał o mediach społecznościowych i o tym, że jego znajomi oraz byłe partnerki próbują się na nim zemścić. Na początku mu wierzyłam, ale z każdym dniem sytuacja stawała się coraz bardziej absurdalna. Nawet kiedy ktoś publikował normalne zdjęcie, uważał to za próbę odegrania się na nim. Wydaje mi się, że mógł mieć schizofrenię, bo jego zachowanie było naprawdę niepokojące. Kilka miesięcy po zerwaniu zadzwonił do mnie niespodziewanie i zapytał, czy jest jakieś powiązanie pomiędzy mną, jego byłą oraz jej przyjacielem. Odpowiedziałam, że nie, ale on uznał, iż kłamie, ponieważ widział na naszych zdjęciach motyle, które były jasnym dowodem na spisek przeciwko niemu. Jeden facet, z którym poszłam kiedyś na randkę, cały czas używał zwrotów typu przypuszczam, że ktoś taki jak ty lub dziewczyna twojego pokroju nie zrozumiałaby. Po prostu nienawidzę czegoś takiego. Nie po to się z nim umówiłam, żeby mi mówił, jaka jestem. Finalnie nie wytrzymałam i wyszłam, a on wysłał mi wiadomość z pytaniem, na czym polega mój problem. Odpisałam, że taki chłopak jak on nie zrozumiałby, nawet gdybym mu powiedziała.
Jedna z kobiet, z którymi się spotykałem, dosłownie zrobiła sobie ze mnie emocjonalny worek treningowy. To ja ponosiłem winę za wszelkie negatywne emocje, które odczuwała i nie mogłem powiedzieć nic, żeby załagodzić sytuację, ponieważ nie tego ode mnie oczekiwała. Miałem jedynie odwracać uwagę od problemów, z którymi bała się zmierzyć. Wszystkie jej huśtawki nastroju nie były wynikiem traumy z przeszłości, a tego, że powiedziałem coś niewłaściwego lub położyłem się spocony na czystej pościeli. W wieku czterdziestu lat zdałem sobie sprawę, że moje relacje z kobietami od zawsze tak wyglądały i miało to związek z tym, jak traktowała mnie moja matka. Była ona molestowana w dzieciństwie i gdy dorosłem, również zrobiła sobie ze mnie worek treningowy, z tym, że nie tylko emocjonalny. Kiedy była zła, biła mnie, mówiąc, że w przeciwieństwie do niej nie mam pojęcia, jak wygląda prawdziwa przemoc. Gdy to sobie uświadomiłem, poczułem obrzydzenie, ale zacząłem także inaczej podchodzić do związków. Dzięki temu udało mi się poznać kobietę, z którą jestem już drugi rok i świetnie nam się układa. Kiedyś poszłam na randkę z chłopakiem, którego poznałam na imprezie i do dzisiaj tego żałuję. Na początek kazał mi udowodnić, że jestem fanką Władcy Pierścieni poprzez zgadywanie, kto wypowiedział daną kwestię. Następnie wyjął zeszyt z naprawdę słabo namalowanymi postaciami z anime i zapytał, czy może mnie narysować. Poza tym był dużo niższy ode mnie, więc spytał, czy mi to przeszkadza, a gdy odpowiedziałam, że nie, stwierdził, że dobrze się składa, ponieważ pociągają go amazońskie boginie. Pomimo wszelkich protestów próbował założyć mi swoją biżuterię, a gdy w końcu się poddał, zapytał, co chciałabym zjeść. Finalnie i tak zamówił coś innego i zdenerwował się, że nie zjadłam wszystkiego. Później kazał mi zgadywać, za co został skazany, a gdy odmówiłam, ponieważ nie znałam go wystarczająco dobrze, zdradził, że chodziło o poważne uszkodzenie ciała. Z zawodu był on lekarzem stażystą i w pewnym momencie zapytał mnie, czy kiedykolwiek złamałam jakąś kość. Kiedy odpowiedziałam twierdząco, zaoferował, że obejrzy moje zdjęcia rentgenowskie. Po tym tekście uznałam, że mi wystarczy i skłamałam, że muszę wracać do domu. Wziął moje buty, założył mi je na stopy, zapiął zamek, po czym powiedział: zasługujesz na to, aby być traktowana jak bogini. To wszystko wydarzyło się na jednej randce. Facet żarł z otwartymi ustami i brzmiało to, jakby ktoś przyczepił tysiąc ośmiornic do szklanej ściany, a następnie próbował je oderwać siłą. Może nie przestała mnie od razu pociągać, ale pewna urocza kobieta po czterech godzinach znajomości szczerze powiedziała mi, że mnie kocha. To stwierdzenie było tak niespodziewane i wyrwane z kontekstu, iż w panice odpowiedziałem coś w stylu wcale nie.
Kiedyś zabrałem dziewczynę do kina, ale ta zamiast oglądać filmy totalnie się nawaliła. A potem miała mi za złe, że nie pozwoliłem jej szlajać się samotnie po centrum handlowym. Ponadto podczas seansu obgryzała paznokcie, wypluwała je oraz kopała osobę siedzącą przed nią. Prawie doszło z tego powodu do bójki, po której uznała, że musi wracać do domu. Odwiozłem ją, a ona uznała, że to jeszcze nie koniec i zaprosiła mnie do środka. Kiedy zaczęła mnie nazywać imieniem swojego byłego, uznałem, że to nie ma sensu i wyszedłem. Oczywiście po wszystkim to ja w jej oczach wyszedłem na dupka. Kiedyś zostałam zaproszona przez faceta, z którym się spotykałam na kolację do jego domu. Po posiłku mężczyzna, zamiast posprzątać, po prostu zrzucił jedzenie na podłogę, a jego psy zaczęły o nie walczyć. Jedna dziewczyna, z którą się spotykałem, chciała, abym zwracał się do niej imieniem chłopaka, który się nad nią znęcał w szkole średniej. Było to dla mnie zdecydowanie za dużo do ogarnięcia. Nie był to żaden poważny związek, ponieważ znaliśmy się tylko cztery miesiące, ale w tym czasie facet zesrał się w gacie dwa razy. Za pierwszym razem uznałam, że ludzie czasem chorują i to pewnie nic takiego, ale za drugim razem chłop dosłownie napisał do mnie, aby się tym pochwalić. Nigdy nie zdarzyło mu się to przy mnie, ale lubił o tym opowiadać zarówno mi, jak i moim przyjaciołom. Uważał to za bardzo zabawne i całkiem normalne. Poza tym raz pierdnął podczas seksu, ale postanowiłam to zignorować. Problem w tym, że zaraz po stosunku zaczął o tym gadać i nie mógł przestać. Wręcz szczycił się swoim dokonaniem. Miał on jeszcze kilka innych problemów, ale jego gówniane wyczyny wystarczyły, żebym zrezygnowała z tej znajomości. Już na pierwszej randce pewna kobieta zaczęła mi opowiadać o traumie, której doświadczyła. Próbowałem jej powiedzieć, że nie czuję się komfortowo, rozmawiając o takich rzeczach w miejscu publicznym, w którym przebywają dzieci, ale to jej nie powstrzymało. Zamiast przestać, cały czas ciągnęła temat, a do tego pokazała mi parę zdjęć. Kiedy jednak wspomniałem, że powinna udać się na terapię, odparła, iż nie chce się zmieniać. Wtedy zrozumiałem, że nic z tego nie będzie. Facet, z którym się spotykałam, przez większość czasu mówił dziecięcym głosem i masturbował się tylko poprzez dawanie swojemu penisowi małych klapsów. Jeden z moich byłych partnerów potrafił narobić bałaganu i nie sprzątać po sobie nawet przez miesiąc. Dawno temu pewien facet postanowił mnie zaprosić do swojego mieszkania, które w jego przypadku trafniej byłoby nazwać meliną. Już po przekroczeniu progu poczułam zapach, którego nie potrafię opisać, a potem było tylko gorzej. Parę minut później, podczas siedzenia na kanapie, zauważyłam, że w całym mieszkaniu jest pełno komarów. Na samym parapecie były ich tysiące, niektóre żywe, inne martwe. A gdy próbowałam wyrzucić butelkę po napoju, setki innych wyleciały ze stosu brudnych naczyń leżących w zlewie. Już nigdy więcej się z nim nie spotkałam.
Kiedyś byłem na randce z dziewczyną, która na pierwszy rzut oka była naprawdę spoko. Była miła, potrafiła poprowadzić ciekawą rozmowę i wyraźnie jej zależało, aby ta randka wyszła jak najlepiej. W połowie spotkania musiała jednak odebrać połączenie, co zrobiła przez bezprzewodowy zestaw słuchawkowy, którego nawet nie zauważyłem. Nie wiem dlaczego, ale strasznie mnie to odrzuciło. Rozmowa dotyczyła planowania jakiegoś spotkania w pracy i wydawała się bardzo stresująca. W pewnym momencie dziewczyna zaczęła się kłócić ze swoją współpracowniczką i puszczała mi oczko za każdym razem, gdy ta powiedziała coś irytującego. Koniec końców skłamała, że właśnie widziała wypadek samochodowy i musi spadać, dzięki czemu moje uczucia odżyły, ponieważ było to dość sprytne posunięcie. Niestety wszystko wróciło do normy parę minut później, kiedy zadzwoniła do swojej kumpeli z pracy, aby poskarżyć się na drugą współpracowniczkę. Oczywiście cały czas nie przestawała puszczać mi oczka. To wszystko miało miejsce w sobotni poranek. I przyznam szczerze, że nigdy nie byłem na dziwniejszej randce. W ostatniej klasie liceum zainteresował się mną syn koleżanki mojej mamy, który był w moim wieku. Nie do końca odwzajemniałam jego uczucia, ale wydawał się miły, dlatego zgodziłam się pójść z nim na randkę. Dlaczego nie było drugiej, zapytacie? Otóż dlatego, że przez cały czas próbował się dowiedzieć, czy nadal jestem dziewicą, czy nie. Argumentował to tym, że gdybym nią nie była, to moglibyśmy się pieprzyć już na pierwszej randce, a w innym wypadku zapracowałby sobie na to. Nie odpowiedziałam mu na to pytanie, ponieważ jego podejście było żałosne, a poza tym to nie jego sprawa, czy uprawiałam już seks. Po powrocie do domu już nigdy więcej się do niego nie odezwałam. Mając dwadzieścia lat, poszłam na randkę z facetem, który pozornie był bardzo miły. Całkiem dobrze się dogadywaliśmy, więc po kolacji poszliśmy do jego samochodu, gdzie słuchaliśmy muzyki i przytulaliśmy się na tylnym siedzeniu. Delikatnie bawił się moją dłonią i palcami, a nawet zrobił mi delikatny, relaksujący masaż. Sprawy pokomplikowały się, kiedy dotarł do mojego nadgarstka, spojrzał na niego, obrócił go kilka razy, a następnie pożądliwym głosem powiedział: tak łatwo byłoby mi teraz złamać tę drobnostkę. Byłam na podwójnej randce z moją przyjaciółką, jej chłopakiem i jakimś kolesiem poznanym w internecie. Sęk w tym, że tego samego dnia musiałam iść do pracy na dwudziestą trzecią, więc o dwudziestej drugiej poprosiłam, aby facet odprowadził mnie do samochodu. On jednak grał na zwłokę, próbując mnie przekonać, abym olała robotę i została z nim. Na początku wydawało mi się to urocze, ale potem powiedziałam, że bardzo mi przykro, ale serio muszę lecieć. Na te słowa facet odrobinę się zdenerwował i powiedział coś w stylu: ale dlaczego? Przecież i tak jesteś tylko kelnerką. Tkwi to we mnie od tamtej pory. Jakiś obcy facet nie będzie mi mówił, że jestem byle kim.
Ani ja, ani moi współpracownicy, którzy czekali na mój przyjazd, aby móc wrócić do domu. Kiedyś przez ponad miesiąc spotykałem się z kobietą, którą poznałem w aplikacji randkowej. Przeważnie widywaliśmy się w miejscach publicznych, ponieważ nie byliśmy pewni, czy do siebie pasujemy, ale jej przestało to wystarczać i zaczęła naciskać, abyśmy spędzali ze sobą więcej czasu. Lepiej się poznali i zostali parą na wyłączność. Przystałem na to, ale parę dni później i tak postanowiłem z nią zerwać, ponieważ poprosiła o przełożenie randki, bo musiała zawieźć swoje córki do dentysty. Spotykaliśmy się miesiąc, potrafiliśmy gadać i es em esować godzinami, a ona nigdy nie wspomniała mi, że ma trójkę dzieci. Normalnie nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie próbowała zataić przede mną faktu ich istnienia. Dziewczyna, z którą się spotykałem, przez cały rok nie zmieniała pościeli, a na jej niegdyś szarym dywanie widniały dziwne brązowe plamy. Jedna z moich byłych partnerek obrażała swoje dziecko i krzyczała na nie w mojej obecności.